Chcesz być dobrze zrozumianym? Prowadzisz prezentacje lub wystąpienia? A może masz trudności z mówieniem w sytuacjach silnych emocji? Podpowiem Ci, jak sobie z tym radzić. Dostosuj tempo mowy. Staraj się mówić w tempie, które pozwala na wyraźne wypowiadanie słów i umożliwia słuchaczowi ich przetworzenie. Pamiętaj o pauzach, które pomagają wyodrębnić poszczególne informacje. Zadbaj o dykcję. Dobra dykcja nie tylko ułatwia komunikację, lecz również buduje Twój wizerunek jako osoby kompetentnej i pewnej siebie. Zwracaj uwagę na sposób mówienia. Mów wyraźnie i starannie. Unikaj skracania myśli i pomijania głosek. Precyzyjnie wykonuj ruchy mięśni języka. Zwracaj uwagę na akcentowanie słów i zdarzeń, natężenie, barwę głosu i prawidłową intonację, spokój i pewność. To sprawi, że słuchacz bardziej skoncentruje się na Twoim przekazie. Pamiętaj też o prawidłowym oddechu. Prawidłowy oddech przeponowy zapewni kontrolowany strumień powietrza podczas Twojej wypowiedzi. Dobrze dobrane ćwiczenia na poprawę dykcji i mowy to skuteczny sposób na wyraźniejszą i bardziej przekonującą komunikację. To kluczowa umiejętność zarówno w życiu zawodowym, jak i prywatnym. Kto może Ci w tym pomóc? Neurologopeda. Pamiętaj, nigdy nie jest za późno, aby skorzystać z tego rodzaju wsparcia.